To jest centralny odkurzacz. Zawsze jest na każdym piętrze. I po prostu, tak jak widzimy, to jest taki went. Podłącza się tu. Tu jest zbiornik na cały dom. I później po każdym sprzątaniu to jest taki mały dodatkowy odkurzacz, ale to do schodów. No ja zawsze wolę tym sprzątać, bo aby się odłącza rurę i that's it. I później tu na dole, tak jak widać tutaj, odkręca się to, wyrzuca się do śmietnika na koniec sprzątania. To ma około 5 metrów. Można czasem, nawet w niektórych domach miałam na 10 metrów, ale to bardzo ciężkie. Także uważam, super sprawa. Zawsze jest jakieś gdzieś podłączenie. O. Tak wygląda. Jak wkładamy rurę, to samo się tu włącza. Pozdrawiam.